Dzień dobry, witam was serdecznie w tym długo, niedługo, przepraszam, przepraszam was widzowie. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w pewien horror na Roblox, już dużo razy mogliście od- widzieć go na moim kanale, jest to Blair. Tylko że nigdy nie było gościa takiego specjalnego, który nie grał nigdy w tą grę. Jest to oczywiście Panda ProGamer, dzisiaj właśnie sobie z nim zagramy. Ehm, mam nadzieję, że się nie przywitał, <laughs> bo jeśli się teraz przywitał, to będzie trochę lipa. E, Przywitamy się oczywiście w gierce, on się raczej z wami przywita w gierce. I więc możecie dać łapkę, suba, napiszcie komentarz, jak mi się podobał, a ja zapraszam was do oglądania tego odcinka.
To jest taka jak fazmofobia.
No, no. Widzowie, jest z nami oczywiście przystojniaczek, czyli Panda ProGamer. Przywitaj się, bro.
Siema, siema.
Dzisiaj nigdy nie grał w tą grę, dzisiaj go postaram się nauczyć. Dobra, przyjacielu, słuchaj mnie uważnie. Tu masz latarkę, weź sobie tą latareczkę tutaj. Aj, o. I tu masz y, termo, ja sobie wezmę termo, weź E M F-kę, to jest to, to jest to, ta, to jest to. Tak, brawo.
Okej, no.
Brawo, yeah, yeah, you good, you good. I weź sobie, <laughs> o, będziesz youtuberem, weź sobie kamerę, będziesz nagrywał mnie. Okej, i o, lecimy do naszego kochanego, cudownego miejsca. On jeszcze nie wie, widzę, że włączyłem to na najtrudniejszym poziomie, czy na koszmarze. <clears throat> Czyli prawdopodobnie jesteśmy zerową psychiką.
Serio?
Jest tu ładnie, ale... Jest choineczka, widzowie, jest! Oj, nie ma prądu. Oj, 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 ale jest piękna, cudowna choinka, widzę, tutaj stoi. Tylko nie cieszmy się zbyt długo, bo możemy niestety umrzeć sobie. Nie mamy szafy, poszukajmy szafy. Już jest duszysko na nas złe. Oj, oj, oj. Ej, chyba się wkopaliśmy. Ej, się wkopaliśmy, mieliśmy tu nagrać co spokojnie odcinek, a gramy na koszmarze. Proszę, niech jakiś chłopie pokój będzie wolny. Jakiś pokój, znaczy pokój niech nie będzie, znaczy no. O! Jest! Mamy szafę, mamy szafę, mamy szafę. O! Stary, idź do szafy!
Co ci jest?
Proszę, stary, idź do szafy, proszę.
A co ci jest?
Stary, on zrobił event nam. Są karty?
Jak mam wejść?
<gasps> Karty! No chodź tu, no tu masz szafę! Tu masz szafę!
A.
Ej, nie, ja się stary... St-
Kiedy zrobił event? Kiedy zrobił, bo nie widziałem.
Ej, zgaś latarkę. Ja nie wiem, jak się gasi.
A tutaj będzie też jak w Demonology, że zamkną drzwi.
O! Tak, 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 weź, to jest jeden do jeden. Dobra, nie ma co się bać. Nie możemy się bać.
Jak się dzieje?
Pamiętajcie, widzę, strach jest tylko w naszym mózgu. W naszym umyśle. Wyłączę tą wodę. Przestań marnować wodę. Jest... Ej, za dużo się tu dzieje. Stary, ty zostań w szafie.
Czemu?
Bo to jest creepy. Ja się nawet sam boję. Przepraszam, widzę, że gra mnie... Prze... O, łezka mi poleciała. Przepraszam, widzę, że się boję. Oh my... Proszę, żeby tu były korki. Gdzie są te korki? Dobra, zostawiam go. W piwnicy są korki jak coś.
No, a ja mam nadzieję, że nie ma jumpscare'ów, bo jestem sam w domu, stary.
Ja, ja jestem z tobą, stary, też.
Się bał.
A sam w domu.
<laughs>
<laughs> Ogólnie sam w domu jesteś.
No, sam.
Nie, jak ktoś wejdzie mi do pokoju, się obstram. Przysięgam, widzowie. Mam korki! Mam korki! To już jest pół sukcesu. Mamy korki, mamy szafę. Tylko proszę, przeżyj to. Vexi, przeżyj to, proszę, stary, sam siebie proszę, bo... Nie, ja się już trzy razy wystraszyłem.
Kiedy będzie hunt?
Nawet, nawet nie mów tego. Nie chcesz tego hunta.
A czy musimy zamykać drzwi?
Szafę musisz zamknąć.
Muszę. Czyli to nie jest jak w Demonology.
O! Nie, <laughs> ja się, ja się sam boję.
Ej, bo u mnie, ej, u mnie się ciągle światło zapala. <laughs> Jak się wystraszyłem! O stary!
To ja tylko... <laughs> To jestem ja, przyjacielu. Nie masz się czego obawiać.
Jak się wystraszyłem!
<laughs> Nie masz się czego obawiać, to jestem tylko ja.
<laughs>
Chodź ze mną, przyjacielu, musimy poszukać pokoju. Teraz musimy poszukać pokoju. Pamiętaj, że możesz użyć sprintu. A na czym grasz?
Mm, na kompie.
O, to git. To pamiętaj, że pod shiftem masz sprint i musisz uciekać, ale masz ograniczonego tego sprinta.
Czekaj, sprawdzam, czy w szafie nie ma ducha może. Mm.
Wiesz co?
<laughs>
Tam w pokoju są karty tarota.
Jakaś lalka.
Czego?
Karty tarota. O!
Co to jest?
Użyjemy tego spokojnie, w dzisiejszym odcinku tego użyjemy.
Ale co to jest?
No taka ka... Nie wiem jak... No karty tarota, no. To możesz trafić śmierć. I zawsze jest śmierć na końcu. Zawsze na końcu karty jest śmierć. Za każdym razem jak grałem. Nie, ja, ja nie chcę, widzowie, jednak tego odcinka nagrywać. Jeśli on uży, a jak on uży światło dzienne, to oka... O! To jest, kurde, to jest tylko telefon. To jest tylko telefon.
Na pewno są, na pewno są hunty, bo trochę długo już gramy i...
Tak, są. Zamknij się, zamknij się, proszę, nie mów tego, że no dobrze, że nie ma hunta. Dobrze, że nie ma. Dobrze, że nie ma. Bo ja nie chcę. Może będzie w garażu, jak cały czas robi eventy w garażu. Nie ma. Czyli została nam piwnica jeszcze. On by był w tej piwnicy. Co to było? Ej, wyjdziesz z tej szafy, proszę, bo jednak jak jestem z tobą, to jest raźniej.
<laughs>
A, zmienisz się, czy będziesz...
Ja sprawdzam, czy nie ma duchów. Ja sprawdzam, czy nie ma duchów w szafie.
osiem stopni. Nie ma tutaj. Nie! Zostaw mnie! To mi... Nie! Ja mam to w dupie! Czy tam mi co chwilę światło odpalał i zgaszał? Tak, e, e, bawił się tym stryczkiem.
E, ej.
Właśnie coś takiego mi robił właśnie, chodź.
U mnie, u mnie właśnie też.
Dobra, nie, to jest...
U mnie teraz tak było.
Ten duch jest powariowany. Ej, może on... On coś robi. Wiesz co, ja chcę cię jednak mieć przy życiu. O! <laughs> Człowieku, kamera mi się ruszyła i się wydarzyła. Zobaczysz na odcinku. Zobaczysz na odcinku.
Ej, ty mi... Ej, ty mi otworzyłeś szafę?
Teraz nie, jestem tutaj.
Na pewno.
<laughs> Tak, na pewno, przyjaciel.
Mam otwartą szafę. Mam otwartą szafę.
No teraz się jej nie otworzyłem.
Ktoś mi otworzył szafę.
Duchu, wchodzę! Żartowałem. Puka mi w szybę, weź stąd, weź se puknij w łeb, kolego, a nie nas straszysz. Jesteś tu pewien, że tak.
Nie, ja już mam dość. Ej, człowieku, my cały czas w domu siedzimy. Wiesz co? Troszeczkę z... Rozma... Rozmajdźmy to, czy jakoś tak to się mówi. <laughs> Ogólnie nie wiem, jak to się mówi. Rua...
Ja tu duchy sprawdzam, czy ich tu nie ma.
No, szukaj w szafie. O! Wziąłem tą zegarek. Patrz, co mam. Karty Tarota. Chodź, zamkniemy się w szafie.
Ale co to jest?
Ej, to są takie karty. Słyszałeś to?
Słyszałeś to? Czy ty to słyszałeś?
Właśnie się ciebie pytam, czy to słyszałeś. Stary, nie, nie, nie.
To jakieś strzelanie palcami.
Słyszałem. Jak się gasi latarkę w tej grze? F?
A po co chcesz zgasić?
Ej, niech ktoś mnie tutaj troluje, czy coś?
Ale po co chcesz zgasić?
O! Nie, <laughs> nie otwieraj tego.
<laughs> A ja otworzyłem, przy... ja przez przypadek otworzyłem szafę.
O, pod ten gasisz światło, gaś... Otw... Otwieraj. O! The gift. O, prezent dostaliśmy, mam czerwony, więc to jest niedobry znak. A, E, E, T. Choinka dostaliśmy.
Ale co te karty robią?
Nie wiem, co te karty robią. Po prostu są, to je biorę. Nie wiesz co, my zaraz kończymy, bo ja cały czas słyszę jakieś kroki tutaj. Ej, boję się, stary. Stary, boję się. Dobra, nie. Słyszałeś to?
Aha.
Do... Rózgę dostałem.
E, co to było?
Nie wiem.
Jakieś krzyczenie.
Hand jest, hand jest, hand jest! Zgaś latarkę pod te, pod te, pod te, pod te, pod te.
Było, było jakieś krzyczenie.
Wiem, te, te, kliknij te na klawiaturze.
Po co?
Żeby zgasić światło, bo jest hunt chyba.
No i co, że jest?
To może nas złapać. Chyba jest hunt.
Jak jesteśmy w szafie?
No. Tak, chyba. Dobra, dalej się bawię kartami. Znowu rózgę dostałem.
Słyszałeś to?
Cały czas, jestem obok.
A, to ten krzyk to to.
Będzie śmierć. Jeśli teraz widzę, będzie śmierć.
Co ta śmierć robi?
O! Stary, weź mnie nie strasz.
Co ta śmierć robi?
Co to jest? Że może cię zabić, jeżeli, jeżeli dostaniesz kartę śmierci, to on cię może zabić.
Powiedz mi, co ta śmierć robi.
Chyba tak to działa. Dobra. Patrz to. A nie. Oho.
Ej, dobra, bo ten odcinek będzie na tym, że przez pół godziny albo godzinę jesteśmy w szafie.
No wiem. Ale to w sumie dobrze, co? Choinka tam świeci. E, to wesoło. Czego my się boimy? Choinka świeci.
A, wesoło.
To, no,
To żeś dowalił.
no wesoło jest. Bawimy się razem. Nie mów. Drzwi są zamknięte. Stary, nie wyjdziemy. Główne drzwi są zamknięte. Hand jest, hand jest. Nic nie rób, nic nie rób, nic nie rób, nic nie rób, nic nie rób. Mogłeś nie zamykać tego.
Czego?
Otworzyłeś właśnie szafę. Zamknąłeś szafę właśnie. Ja śpię tutaj. Taki słodziutki. <laughs>
Ej, a czemu on nam wchodził, wchodził do szafy?
No się nie wiem, ale to możesz albo grać dalej, albo k- kończyć już to. Wystarczy, że uciekniesz do wana i zaznaczymy jakiegoś ducha. Ten duch to jest... Hand jest, hand jest, hand, nie wychodź, nie wychodź. Patrzcie tego duszysko. Patrzcie tego duszysko, dokładnie. O! Wejdziemy do szafy? Patrz! Nic nie rób, nic nie rób, nic nie rób, nie, nie zamykaj nic. Aha, też go dopadła. No to nice. To może już nigdy więcej nie pójdziemy na koszmar. Aj. Nie wiem, zazna...
Czemu on nas dopadł, jak byliśmy w szafie?
Nie wiem, ale wiem, że możemy uciekać. Uff, o Boże, o Boże, o Boże, jest tutaj ten duszek.
Dowale, dowaleni jesteśmy w tą.
Duch. Bardzo dobrze jesteśmy, ale widzowie, niestety tego dla nas, stety, ale dla was niestety musimy zakończyć w tym miejscu ten odcinek, ponieważ ja już mam dość grania w tą grę, bo ja się strasznie boję tą grę. Widzieliście po dzisiejszym odcinku, po dzisiejszym sobie gameplayu, że się bardzo boję. Niestety kończymy się z wami, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę, subika, napiszcie komentarz, a ja się z wami żegnam, do zobaczenia i cześć.